Siema Fifi, byku. Wreszcie spędzimy trochę czasu. Czekaj. Kto to? O Jezus. Halo. Kupię, jak będę wracał. Teraz z Filipem siedzę przecież. Mówiłem ci, że się z Filipem przecież widzę, no. O Jezu, to idź sobie sama kup. Ja pierdolę, problemy masz. Jemy coś? <laughs> Ja nie wiem, o co jej chodzi, stary. Uwzięła się na mnie, czy... O nie, o nie. Halo. W sumie ja ciebie też przepraszam. Przepraszam, skarbie, nie chciałem. Masz rację. Posiedzę sobie trochę z Fifim, później wracam. Ja ciebie też. Papa. <laughs> Nie, z Fifim jeszcze. A, nic takiego, na kepsie jesteśmy. No skąd miałem wiedzieć, że obiad robisz akurat, no? To trzeba było mi powiedzieć. Ale... O Jezus, przecież... To wylej do kibla, no wylej do kibla, super. Chcesz, żebym wyrzucił tego kebaba teraz i poje- pobiegł, wszystko rzucił i do ciebie pobiegł teraz? O, chciałabyś, chciałabyś, ale życie to nie bajka, wiesz? Nara! Dobry, nie? Ja ciebie też przepraszam, misiu, no poniosło mnie. Nie wylałaś? Super, to zjem chętnie ten obiadek, jak wrócę. Ekstra. Dziękuję ci. A nie, wiesz co, z Fifim sobie jeszcze na kawkę poszliśmy. No skąd kurwa miałem wiedzieć, że ekspres kupiłaś nowy, no? O Jezu, kawa z Brazylii od twojej mamy, no. Ja pierdolę. <laughs> No skąd ja miałem to wiedzieć, no? Dobra, wiesz co, mam dość, naprawdę mam dość. Do, swojej, do swoich rodziców sama jedź. No i co z tego, że ich kochasz? Ja ich nawet nie toleruję. Sama se wypij tę kawę, na razie. Kotku, no, pro... Tak, rozłącz się najlepiej. Ja pierdolę. Mówię ci, Fifi, musisz sobie dziewczynę znaleźć. Że ja z tobą czasu niby nie spędzam? Nie, Filip to nie jest mój chłopak. Przyjdziemy tutaj też razem, tak? Pamiętam, żeby... że dzisiaj wieczorem oglądamy film, no. Przecież nie piję bez ciebie, kurwa! Nie mogę. Tak, żabciu, wiem, że przeholowałem, wiem. Wolę ciebie od Fifiego, wolę ciebie. Tak, pierdolę Fifiego właściwie, no. <laughs> Tak, no, idę właśnie do sklepu, to ci coś kupię, co? Chcesz coś? A na cholerę ci to. Po cholerę ci to. Przecież jedno masz w domu? To kurwa kup se sama. Zazusza chciałaś, tak? Skarbie, ale my przecież mamy Zazusza. No w tej szafce na dole. Na drugim dole, no tam na dole. Jak na górze była? No to po co sprzątałaś? To po co mi to przestawiasz cały czas w kółko? Później człowiek nie wie, kurwa, gdzie to pochował, no. Dobra, to nara, to nie kupię ci nic już, spierdalam stąd. No już wracamy z Fifim, no. Kupiłem ci prezent mały nawet. Za ile, za ile, za dwa gile. Jak przyjdę, to będę, na razie. Czekam na pociąg, zaraz będzie pociąg i jadę do ciebie. Jadę do domku. Całe dnie mnie nie ma, no skarbie. Całe dnie mnie nie ma.
Kurwa, ciebie cały dzień też nie ma i co? Dobrze jest wtedy? Z Fifim jeszcze, jeszcze jest. Z Fifim jeszcze jestem. Tak, z dupami, z dupami. No, z dupami, oczywiście chodzę z dupami. Z dupami, Fifi, powiedz, no, dupo, jak się nazywasz, no, a, u. To był żart, Fifi żartował. O Jezus. Tak, też się nie mogę do... No nie, no rozłączyła się.
Cholera.
Poczekaj chwilę. No, przepraszam, przepraszam, no. No i widzisz, po co się denerwować? Ja się kłócę? Ty się kłócisz. Wiesz co, nie, nie wracam jednak do domu, nie wracam. Dobra, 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 zapomnijmy o sprawie. Zaraz będę, zaraz będę. Dobra. Zaraz będę. Pa. Fifi, muszę lecieć. Dzięki, miło było cię spotkać znowu. Ale tu nie ma pociągu. O Jezu, zerwać. Zerwać to sobie możesz jabłko z drzewa, człowieku. Zresztą nie jest tak źle, bez przesady. Słodka dziewczyna, kwaśne małżeństwo.